Namaste, kochani, dziś przed nami pełne dziesięć minut na kółku. Włączmy sobie stopery w naszych telefonach i odliczamy nasze dziesięć minut. Możecie użyć ściany, ktoś może stać za waszymi plecami. Dzisiaj spróbujcie odrywać łapki już od kolan, ale nie na siłę. Ustawcie nogi wygodnie. Powolutku wejdźcie do pozycji stóp i ramion, która na początku pomoże Wam się lepiej skoncentrować i przyzwyczaić do malasany, do równowagi. Ustalcie sobie odległość stóp od siebie. Zacznijcie rozkładać obciążenie równomiernie na prawą, lewą stopę. Mocny brzuch, stoper lub zegar leży gdzieś w zasięgu waszego wzroku. Mocny brzuch, mula banda aktywna. Podsumowujemy nasze ostatnie cztery sesje, dłuższe i trzy krótsze. Robimy progres w czasie pozostawania na kółku. Zapatrzcie się w jeden punkt, żeby złapać równowagę i wyłączcie umysł. Wyłączamy umysł. Mocny brzuch. Odrywamy sobie łapki. Mocny pępek. Cały czas oddychaj. Zostań tutaj w zawieszeniu umysłu, w ciszy umysłu. Koncentruj się na równomiernym rozkładaniu obciążenia na prawą, lewą nogę.
Ja dzisiaj mam stopy węziej, trzymam kolana bardziej równolegle. Modyfikuję pozycję, jest trudniej. Wy zostańcie sobie w wygodnej pozycji stóp, kolan. Możecie już odrywać dłonie od kolan. Wyczuwajcie własne ciało, spokojnie. Priorytetem jest utrzymanie równowagi. Mocny brzuch, wzrok w jeden punkt. Pełna koncentracja, spokój, cisza w umyśle.
Rozkładajcie obciążenie równomiernie na całe podeszwy stóp. Zewnętrzne i wewnętrzne krawędzie. Żeby wykonać to, co robię, czyli ustawić kolana równolegle, a nie bardziej na boki, muszę mieć stopy ciut węziej niż zwykle i stopniowo na mocnym brzuchu ustawiać sobie kolana, rotując je bardziej do środka, aż będą równolegle, dociążać ciut mocniej wewnętrzne krawędzie stóp. Na razie tego nie róbcie, chyba że już utrzymujecie bez problemu równowagę na kółku z ramionami w innych pozycjach i dłońmi niż trzymanie kółka, niż dłonie na kolanach. Wtedy możecie spróbować wyczuwać ciało i modyfikować naszą malasanę. Pełna koncentracja. Pamiętajcie, że zawsze możecie chwycić za kółko, ustawić się nieco inaczej. Dajcie sobie czas ze wszystkim. Nigdy nie ustawiajcie kolan tak, żeby schodziły się do wewnątrz i stykały albo równolegle, albo lekko na boki. Mula banda aktywna, mięśnie dna miednicy, mięsień poprzeczny brzucha. Zawsze możemy prosić drugą osobę o asekurację, żeby stanęła za nami, przytrzymała nas za barki, za plecy. Możemy użyć ściany. Na chwileczkę, na te nasze dziesięć minut. Na krótkich sesjach wyłączamy umysł. Pozwalamy sobie zawiesić wzrok w jednym punkcie, pozostać w ciszy, zresetować nadmiar goniących myśli, wczuć się w mula bandę, w pracę mięśni głębokich, mięśni centrum, mięśni dna miednicy, mięśnia poprzecznego brzucha.
Pracujemy nad stabilizacją miednicy, nad utrzymywaniem równowagi, nad wyczuciem rozkładania ciężaru ciała na prawą, lewą nogę, prawą, lewą stronę ciała. Jeżeli czujecie, że jedna strona jest zawsze bardziej dociążona niż druga, to teraz macie okazję popracować nad dociążeniem słabszej strony w ciele i lekkim odciążeniem strony dominującej. Dajcie sobie ten czas. Pozostańcie tu jeszcze przez chwilę. Mocny brzuch, dowolne wasze ustawienie ramion, dłoni. Możecie mieć zawsze szerszy rozstaw stóp na początku. Wszyscy mamy poważne miny, zapatrzony wzrok, wielkie oczy wpatrzone w jeden punkt. To jest nasz czas treningu, czas praktyki spokoju i równowagi. Przywracamy balans umysłowi. Przywracamy spokój myślom. Zerknąwszy na mój stoper, widzę, że już mam dziesięć minut. Moi drodzy, jeśli wy je macie, powolutku wychodzimy. Następna krótka sesja to dwanaście do czternastu minut. To będzie piąta krótka sesja. Na naszych króciutkich sesjach obserwujemy nasz progres. Czyli obserwujemy, że coraz dłużej możemy utrzymywać równowagę na naszym kółku. Dołączajcie do nich, bo te krótkie sesje są równie ważne jak nasze długie sesje. Dzięki wielkie, namaste.